Hej, cześć, witajcie, z tej strony TheBartek i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale z gry Brawl Stars. No i do gry został dodany drugi zadymiarz z nowej aktualizacji, ostatniej właśnie, jakim właśnie jest Gus, taka właśnie nazwa tej postaci, to jest właśnie ta postać. No i tak to oczywiście by wyglądało, ja się z tego powodu bardzo cieszę, bo no jakoś bardziej trafia do mnie Gus niż sam, nie wiem dlaczego, ale możecie napisać w komentarzach, kogo wolicie ogólnie. Ja bardziej wolę Gus, tak wizerunkowo mi się bardziej podoba. No i dzisiaj sobie oczywiście go przetestujemy, zobaczymy jego plusy i minusy, ocenię sobie go. No i oprócz właśnie tego w tym odcinku jeszcze zrobimy sobie inne fajne rzeczy. Pokażę wam co niektóre właśnie jakieś ciekawostki czy coś takiego, więc zostańcie do końca. Wtedy będzie bardzo fajnie. No i zanim właśnie przejdziemy do filmu, no to zostawcie standardowo tutaj łapeczkę w górę. Zasubskrybujcie również kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego mojego nowego filmu. Napiszcie również jakiś komentarz dla zasięgu, wtedy będzie bardzo fajnie. Fajnie wtedy będzie. To właśnie jest takie wsparcie od was i wtedy będzie mi bardzo miło. No i tak, już mówię, o co chodzi. Na początku, no, nie oszukujmy się, postać będzie łatwo do zdobycia, oczywiście ze skrzynek. Nie z żadnego karnetu ani z niczego, po prostu trzeba będzie trafić ze skrzynki tę postać. No i myślę, że no nie będzie to trudne, bo już po kilku skrzynkach można go dropnąć, tak właśnie słyszałem. No a tym bardziej, że to jest, że ta rzadkość tej postaci to jest Super Rare, czyli Super Rare, czyli to jest inaczej bardzo rzadki, o ile się nie mylę. Tak, to jest bardzo rzadki, bo właśnie sprawdziłem teraz. Więc no myślę, że łatwo będzie go do zdobycia, ale w dzisiejszym odcinku sobie no na pewno nie trafimy, bo nie mam żadnych skrzynek na żadnym koncie, ale to nic, będziemy próbować właśnie trafić na jakichś tam live'ach, czy tam właśnie na innych filmach, jakichś openingach może. No i oczywiście tak to by wyglądało i sobie od razu go testujemy.
Testujemy sobie go, zobaczymy, jakie tutaj ma plusy, a jakie ma minusy. No dobra. Prezentuje ogólnie się wizerunkowo bardzo fajnie. Najpierw zobaczmy, jakie ma emotki w ogóle. No jedną tutaj ma emotkę, tutaj mamy do dyspozycji, na przykład taką. Okej, dobra, no całkiem okej, może być. Warto właśnie sobie używać tych emotek, bo właśnie niektóre są całkiem zabawne. No dobra, ale tutaj nie chodzi o emotki, tylko tak, jak tutaj ma taki. Jakieś tutaj balony wyskakują, jak się dobrze przypatrzymy. Na daleko oczywiście jest gaz. No i zobaczmy, na czym polega jego ult. No też na daleko. To jakiś balonik, ale jeszcze nie ogarniam, o co tu chodzi. Nie wiem kompletnie, na czym polega jego ult. Jakiś balon, ale kompletnie nie wiem, o co tutaj chodzi. Kompletnie nie wiem po co właśnie jest ten ult, skoro chyba nic nie daje. Znaczy powinien coś dać, tylko ja po prostu tego nie ogarniam, więc no, możecie napisać w komentarzach, na czym on polega, ale pewnie i tak niedługo się dowiem. I wtedy będzie fajnie. No ale na razie nie wiem. No dobra, ale postrzelajmy sobie na daleko, bo w końcu ta postać jest na daleko. Ogólnie i właśnie w walce i na mapie i właśnie i wizerunkowo prezentuje się bardzo fajnie, trochę lepiej niż sam. Możecie ocenić według was, jaka postać jest mocniejsza. Ale dobra, widziałem przed chwilą, że tutaj jak miał mało życia, to jednak coś mnie uleczyło. Chyba ten ult ulecza, czy nie? Bo właśnie się zastanawiam, co ten ult robi, ale niekoniecznie wiem. Czekajcie, wejdźmy do tego robocika. No i dobra, mamy tak. Wow, no, czyli jednak wiemy już, na czym polega ten ult. Ult polega na tym, że po prostu, no, leczy nas, gdy mamy mało życia i to nawet dużo daje. Więc no nie myślę, że to będzie takie OP. Znaczy, no wiadomo, to jest właśnie tylko taki trening, w sensie, no, nie mam Gusa, żeby nim zagrać, ale ogólnie prezentuje się bardzo fajnie. No, jeden gadżet, tak, szalony pękacz. Wysadź w powietrze wszystkie niezebrane duchy, zadając 1800 obrażeń pobliskim wrogom. Wow, wow, wow. Balon życia to jest jego star power. Ilość przywracanych punktów życia z umiejętności szalone balony wzrasta o 100%. No to może być ciekawa postać.
No, ocenię go na razie 8 na 10. Możecie ocenić go w skali 1 od 10 do od 1 do 10, ja go oceniam 8 na 10, jest jak najbardziej całkiem spoko. No, jak ktoś właśnie ma Gusa, no to możecie napisać, jak on się sprawuje. Ja naprawdę bym chciał go mieć. No i tak to oczywiście by wyglądało. W ogóle wpadajcie do mojego klanu, Klub TheBartka, tak się nazywa, tutaj macie wszystkie informacje. Co jakiś czas są czystki, więc no tak to oczywiście by wyglądało. Taki fajny klanik, bardzo serdecznie polecam wpadać, jak są oczywiście wolne miejsca. Wbijajcie również ogólnie na live na kanale na żywo, który po prostu co jakiś czas są, tak samo jak i odcinki są raz na jakiś czas na kanale. No i tak to oczywiście by wyglądało. Co wam jeszcze chcę tutaj pokazać? No z tym Gusem możemy zobaczyć tak. Zobaczmy może statystyki najwyższych pucharków na Gusie aktualnie, bo tutaj może być całkiem grubo. Ile właśnie najwyżsi gracze w topie mają najwięcej, na topie właśnie mają najwięcej pucharków na Gusie. No i tak, najpierw zobaczmy sobie lokalnie, bo globalnie może być grubo. Więc zostawmy sobie właśnie na później i zobaczmy, tutaj mamy sama, ale nie. Gdzie mamy oczywiście tego Gusa? O, tu jest ten Gus. No i tak. No 877 pucharków, jakiś tam no name. No i to jest 27 ranga, aha, czyli jeszcze nikt nie ma 30, ale ogólnie tak 27 rank to jest całkiem dobre, jak właśnie wbić, to pewnie ci gracze wbili to w kilka godzin, no bo jak tu inaczej by zrobić to, ale ogólnie no muszą mieć dużo czasu na takie puszowanie, ale dobra, nie wnikam, nieważne. W każdym razie no 27 ranga, jak na właśnie taki czas, no to to jest oczywiście bardzo dobry wynik. Zobaczmy, czy tutaj jeszcze ktoś ma Gusa, no ogólnie sporo osób ma tutaj, ale czy ktoś znany tutaj jest? No Kaspi kojarzę, anonimowy kojarzę, no tutaj niektóre osoby kojarzę. No, nie wszystkie tutaj osoby kojarzę, ale część ogólnie, no i nie ma jakoś wysokich tutaj pucharków na tym Gusie, normalnie kilka setek, większość osób ma, tylko właśnie ta osoba ma prawie 900, jeszcze trochę i 30 ranga, ale ogólnie i tak to jest dobry wynik, jak na ten czas, no to jest naprawdę wow. No dobra, a teraz przejdźmy do globalnych, czyli na świecie, zobaczmy, tutaj może być grubo.
Bo ludzie mocno puszują. Trevor, kojarzę. Zobaczmy, ile on tutaj ma. 35 ranga, wow, czyli już mają ludzie po 35 rangi. No, niezła ciekawostka, naprawdę. No, co ci ludzie robią, no to to jest po prostu no kosmos, dlatego że no, że im się chce tak puszować, no to trochę wow, że ogólnie im się chce. 1254 pucharki, 35 ranga. Ogólnie ten gracz jest mega dobry i aktualnie ma Gusa najwyższego w Polsce, najmocniejszego, jeśli chodzi o pucharki, czyli po prostu no, ma najmocniejszego aktualnie Gusa, więc naprawdę no wow, że ludzie mają już po 35 rangi. Ta druga osoba w topie właśnie na tej topce też ma 35 rangę. Tutaj jest Hyra, pewnie tutaj też się zaraz Ekwak pojawi. Tobi, no właśnie jest i Ekwak, ale no zobaczmy, gdzie tutaj ma tego Gusa, bo jakoś nie widzę go. No jeszcze nie ma 30 rangi Ekwak, ale to na spokojnie wbije tą przynajmniej 30 rangę, a na pewno będzie chciał bić na 35, więc no na pewno się nie dziwię. No i oczywiście by tak wyglądało. No i jeszcze zagramy sobie z jedną gierkę, bo w zasadzie to tyle, co miałem wam do powiedzenia. Po prostu z nowości przetestowaliśmy sobie Gusa i zobaczyliśmy właśnie aktualną topkę graczy. No i możemy sobie kim tu zagrać, a zagrajmy sobie na przykład Byronem. Zobaczymy, jaka mapa, albo i nie, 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 nie. No chyba że zagramy sobie na przykład jakiś inny tryb, ale w sumie nie, nie zagram sobie Byronem, najlepiej zagrać sobie na solo. No zagramy sobie na przykład tym El Primosem, bo mapa nie jest kompletnie pod takiego na przykład Byrona. No ogólnie filmy pojawiają się raz na jakiś czas, więc no można sobie przedłużyć właśnie ten film, jeśli chodzi o czas filmu, bo no ogólnie filmy pojawiają się raz na jakiś czas i ogólnie to są max 10-minutowe, ale ogólnie teraz sobie niektóre będziemy przedłużać ze względu na to, że no nie ma ich jakoś bardzo dużo. No dobra, mamy już 5 power cube'ów.
No, ogólnie wy oglądacie ten film najprawdopodobniej no tego samego dnia, co ja nagrywam. Ogólnie jeszcze muszę zabrać się za montaż tego filmu, co również się zejdzie, w sensie no zejdzie się ogólnie troszeczkę. Zanim wstawię, miniaturkę zrobię i takie tam. Więc no trochę się zejdzie, zanim pojawi się na YouTube, ale no wy już go oglądacie, jak już właśnie jest. Więc oczywiście by tak to wyglądało. No trzech zadymiarzy w grze, 7 power cube'ów, za bardzo tutaj nie mam co robić. Szybko się tutaj właśnie przeciwnicy eliminują. Ale uwaga, uwaga, uwaga. O nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Uciekam, uciekam, uciekam. Źle to zrobiłem, źle, źle, źle. Bo zamknąłem się. O nie, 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 nie. O nie, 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 nie. No i pewnie już chyba ginę. Aczkolwiek, chwila, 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 chwila. Źle to zrobiłem, źle, źle, źle. No i niestety przegrałem. Źle to kompletnie rozegrałem, bo nie skupiłem się totalnie. Myślałem, że już łatwo pójdzie, a tu jednak nie poszło aż tak fajnie. Ale dobra, trzecie miejsce. No i to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Może dzisiaj też również będzie live na kanale, ale to jeszcze się zobaczy. Dam wam właśnie info na społeczności. Ja wam życzę udanego weekendu wszystkim. No i dzięki wszystkim za wytrwanie do końca filmu. To tyle, jeśli chodzi właśnie o dzisiejszy odcinek. No mam nadzieję, że szybko trafię tego Gusa. No i do następnego. Trzymajcie się i cześć!